Dzisiaj zapraszam Was na galę boksu. W sumie nie tylko boksu, bo i K1, i MMA w Bydgoszczy do Sisu Areny. Organizuje go klub, w którym aktualnie ćwiczę. Jak część z Was osób wie, pasjonuję się sztukami walki i sam zacząłem trenować. Mój klub nazywa się Golden Dragon i zapraszam Was bardzo serdecznie. Jeżeli teraz oglądacie, to wiedzcie o tym, że zaczynam montować ten filmik. Także do usłyszenia w dłuższej nagrywce, która na pewno ukaże się na YouTubie.
Biją się.
Uważaj na slipa!
Trzymaj się!
Gala, gala i po gali. Generalnie bardzo mi się podobało i sprawdziło się chyba to, co uważałem, idąc na tą galę, że mniejsze gale pod tym względem takim sportowym są na pewno w jakiś sposób fajniejsze, bo dużo zawodników przychodzi tam, żeby się pokazać i nie kalkulują. I dlatego uważam, że te walki są takie bardziej charakterne, przesiąknięte tym charakterem, chęcią pokazania się publiczności, kolegom z klubu. Gala mi się bardzo podobała. No i co? Do następnego. Cześć.